To cud, że ten człowiek przeżył, bo chwilę wcześniej przejechał go rosyjski czołg. Bez powodu, po prostu. Tak to wyglądało. Relacje z tego momentu pojawiły się na kilku kontach w mediach społecznościowych.
Это машина. Просто переехал машину с человеком.
To przedmieścia Kijowa dziś rano. Dziewięciopiętrowy blok mieszkalny ucierpiał po jednym z wielu ataków rakietowych przeprowadzonych przez Rosjan.
Я в комнате, я вот
Spałam w tym pokoju, tutaj. Wyrzuciło mnie z łóżka i spadłam tu, w ten kąt.
Я перелетела.
W budynek trafiły fragmenty pocisku.
Я вообще не поняла.
Nie wiedziałam, co się dzieje. Później usłyszałam krzyki, jakieś dźwięki. Podniosłam się. Wszystko było rozbite. Zaczęłam chodzić po mieszkaniu. Szybko zebrałam najpotrzebniejsze rzeczy, dokumenty i wybiegłam na ulicę.
Все разбито.
Mieszkańcy zostali ewakuowani, bo blok się zapalił i istniało ryzyko, że się zawali. Wrócili z powrotem po kilku godzinach.
Точно никого нет?
Nie wiadomo, czy ktoś zginął. Ukraińskie media informowały o ośmiu osobach rannych.
Це буде Україна.
Kiedy ludzie słyszą ten sygnał, muszą natychmiast udać się do najbliższych schronów. Tylko dziś kilkakrotnie władze Kijowa ogłaszały alarm przeciwlotniczy.
Jest ciężko, ale się trzymam.
Panią Alonę i jej rodzinę wybuch tuż obok domu obudził po czwartej nad ranem. Jak tylko pojawiła się możliwość, metrem dojechali do schronu.
Zapalił się pobliski budynek, było dużo ofiar. Czekaliśmy do siódmej rano u nas w mieszkaniu na korytarzu w wannie, żeby skończyła się godzina policyjna i żebyśmy mogli tu przyjechać.
Za schrony służą też stacje metra. Cztery z nich zostały przeznaczone tylko do tego celu, bo nie zatrzymują się tam pociągi. Jednak w czasie alarmów przeciwlotniczych schronem może być każda stacja. Wszystkie są czynne całą dobę.
Zachowujemy się w sposób spokojny, to jest, to jest jedna taka opcja, nie ma innej. Mamy zachowywać się przez cały czas spokój.
Według pierwszych szacunków około stu tysięcy mieszkańców Ukrainy opuściło swoje domy. Nie ma szacunków, ile osób wyjechało z samego Kijowa. Na taki krok zdecydowała się pani Anna, która wyjechała do swoich rodziców.
Mieszkam w samym centrum w Kijowie, w takim bardzo wysokim bloku, na wysokim poziomie i tak mi widać też cały Kijów, dlatego dla mnie jest było bardzo niebezpiecznie zostać w domu. Miałam taką wizję, że będą strzelali po jakichś takich e, e, takich obiektach, na przykład jakieś części wojskowe, tak, ale już widzimy, że nie, że strzelają po prostu, chyba chcą Kijów zniszczyć.
Mieszkańcy Kijowa są bardzo zmobilizowani, żeby ochronić swoje miasto. Tak przygotowują się do starcia z wrogiem.
Sytuacja w stolicy Ukrainy jest bardzo trudna. Mer Kijowa Witalij Kliczko apeluje do mieszkańców, żeby nie wychodzili na ulicę, pozostali w domach albo w schronach. Władze proszą też mieszkańców, żeby nie filmowali i nie zamieszczali w internecie informacji o ruchach ukraińskiego wojska.